pięćdziesiąt sześć zero zero sztuka użytkowa, wycielenie trzeciego czerwca. zero dwa pięćdziesiąt pięć sztuka użytkowa, wycielenie trzynastego maja. dziewiętnaście czterysta dziewiętnaście, siedem czterysta po matce, wycielenie dziesiątego maja. dziewięćdziesiąt osiem dwadzieścia pięć, siedem tysięcy osiemset po matce, wycielenie osiemnastego maja. dwanaście siedemdziesiąt sześć, wycielenie szóstego maja. czterdzieści jeden osiemdziesiąt sześć, sztuka użytkowa, wycielenie dwudziestego piątego maja. dziewiętnaście czterysta trzynaście, siedem tysięcy pięćset po matce, wycielenie osiemnastego maja.
Tak.
sześćdziesiąt cztery zero pięć, sztuka użytkowa, wycielenie dwudziestego maja. sześćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dwa, sztuka użytkowa, wycielenie siódmego czerwca. sześćdziesiąt sześć siedemdziesiąt, sześćdziesiąt trzy siedemdziesiąt siedem, siedem tysięcy osiemset po matce, wycielenie dziewiątego maja.